Witajcie, prawdziwi Polacy. Taka troszkę inna ciekawostka. Loty przez Polskę dla Rosji miały być zakazane. Wyszła problematyka, że te loty nadal się odbywają. Widzimy tutaj z Moskwy do Hurghada leci samolot. I tu jest Moskwa i on leci tutaj przez Polskę. Przybliżę i pokażę chwilę nawet, że on się porusza, bo tutaj możecie nie zauważyć, że on się porusza. Leci właśnie obok Lublina, jak widzicie, porusza się. <clears throat> Wleciał tędy. Wleciał tędy i dzisiaj mamy, żeby nie było, piętnasty, nie, piętnasty, dwunasty, dziewiąty, dwadzieścia pięć. Ja sprawdziłem, czy takie loty powinny się odbywać i tu, że Urząd Lotnictwa Cywilnego i tak dalej, że ja tu wam przeczytam, bo przeczytam tylko najważniejszą rzecz. Internauci zwrócili uwagę, że loty się odbywają, zrobiła się z tego afera, media podchwyciły. No i, i tutaj e, od jedenastego sierpnia zostały uruchomione nowe połączenia z Królewca do Sharm el-Sheikh. W Egipcie obsługują je linie lotnicze Air Cairo, które musiały uzyskać pozwolenie. I e, przeloty organizowane są na zlecenie turooperatora Fun and Sun. Loty z Królewca odbywają się w poniedziałki oraz czwartki. Poniedziałki oraz czwartki. Dzisiaj mamy e, piątek i tu też e, wcześniej też e, lot jakby... Aha, u mnie ja pokazałem, że wleciał tędy, a wtedy wleciał tędy. Te loty odbywały się, a teraz wleciał troszkę inaczej. I teraz od dwunastego sierpnia linia Al-Masira ponownie uruchomiła loty z Królewca do Hurgady. Rejsy odbywają się raz w tygodniu we wtorki i potrwają do dwudziestego pierwszego października, więc mamy do Hurgady, czyli ten lot, który teraz leci, jest też do, do Hurgady. E, natomiast mm, natomiast e, linie lotnicze są Al-Masria, Al-Masria i z, z Rosji lecą bezpośrednio z Moskwy. E, a tu pisze, że tu jest linia Al-Masria. To ta sama, tak? Linia lotnicza Al-Masria. Zgadza się, czyli ta sama linia lotnicza, ale jest napisane, że raz w tygodniu loty się odbywają we wtorki. Tu nawet Al-Masria, linia lotnicza, ponownie uruchomiła loty z Królewca do Hurgady, czyli ten, co teraz leci. Rejsy odbywają się raz w tygodniu we wtorki. I tu tak, teraz ten Wtedy wleciał. Nie wiem kiedy, to pewnie we wtorek. Teraz też leci i jest piątek. A piątek to nie. Na koniec tu pokażę. Radar lotów z Moskwy, Harga, Hurghada, Al-Masria. E, z Moskwy leci. Tutaj macie Moskwę, tak mało widać, ale zobaczycie i dzisiaj jest piątek. Chyba że mi się dni policzyły, albo każdy lata jak chce. Pozdrawiam serdecznie, prawdziwi Polacy. Taka ciekawostka dla nas, dla, dla mnie też taka ciekawostka. Jednak mogą latać?